Czy wiara bez rozumu jest wiarą? Czy głupi może wierzyć? Pytanie postawione przez kobietę lat 58.
Do tego pytania dołożyłbym jeszcze jedno pytanie, które postawił mężczyzna lat 60, a więc podobny wiek. Pytał, czy tolerowana jest wiara fanatyczna i ślepa, to znaczy bezrefleksyjna. Oczywiście można powiedzieć, wiara może być ślepa. Niektórzy uważają nawet, że to jest właśnie ideał wiary. Tak głosił na przykład już w II wieku słynny pisarz chrześcijański z północnej Afryki Tertulian, stawiając pytanie retoryczne, co ma wspólnego Jerozolima z Atenami, to znaczy, co ma wspólnego wiara, która wyszła z Jerozolimy, z Atenami, czyli z filozofią grecką. Dla niego oczywiście nie ma nic wspólnego Jerozolima z Atenami, a wszelkie próby spotkania się Jerozolimy z Atenami, wiary z rozumu, prowadzą tylko do tego, że można zatracić wiarę. Jednakże cała wielka tradycja Kościoła, chrześcijaństwa, od samych początków niemal, to tradycja, która odrzucała tak sformułowany pogląd Tertuliana. Przeciwnie, uważano, że właśnie otwarcie się na rozum jest czymś, co jest niezbędne, konieczne dlatego, aby wierzyć poprawnie i głęboko. Zwłaszcza dlatego, że chrześcijaństwo jest religią logosu, słowa, rozumu. A zatem nie byłoby chrześcijaństwo sobą, gdyby już od samego początku ten rozum odrzucało lub nim gardziło. Pewnie, że w ciągu 2000 lat dziejów chrześcijaństwa możemy znaleźć wiele przykładów ludzi, którzy uważali, że rozum jest mało ważny czy istotny, czy wręcz wrogi wierze. Ale zawsze tego rodzaju poglądy prowadziły do pojmowania religii jako rodzaju sentymentalizmu, uczuciowości samej tylko, do fideizmu, przekonania, że wiara jest czymś właśnie pozbawionym rozumu i na tym polega jego wielkość. To właśnie sam Tertulian wyraził pogląd, że wierzę dlatego, że to jest absurdalne.
Credo quia absurdum. Tymczasem wierzymy właśnie dlatego, że to jest rozumne. I to jest najbardziej istotne przesłanie chrześcijaństwa. I tutaj chciałbym nawiązać znowu do katechezy Benedykta XVI z 21 listopada ubiegłego roku, gdzie papież nawiązał najpierw do tego powiedzenia Tertuliana credo quia absurdum i zaraz to opatrzył następującym komentarzem. Nie jest to stwierdzenie, które wyraża, czy wyrażałoby katolicką wiarę. Doprawdy, Bóg nie jest absurdalny. Jest natomiast tajemnicą. Z kolei tajemnica ta nie jest irracjonalna, lecz jest pełna sensu, pełna znaczenia i prawdy. I dalej prowadząc swoją myśl, Benedykt XVI nawiązał do kilku stwierdzeń, które stały się jakby takimi kluczami dla rozumienia teologii katolickiej i filozofii katolickiej, teologii otwartej na rozum i filozofii, która chce chrześcijańskiej, która chce do wiary człowieka przybliżyć. I pierwsze z tych stwierdzeń to stwierdzenie Augustyna, przypominam, ojciec Kościoła, żyjący na przełomie IV i V wieku. To on stwierdził, on jest autorem słynnego powiedzenia credo ut intelligam, intelligo ut credam, to znaczy wierzę, abym rozumiał i rozumiem, abym wierzył. I znowu komentarz Benedykta XVI, który jest, jak wiemy, wybitnym znawcą filozofii i teologii świętego Augustyna. Żmudne poszukiwanie racjonalne było dla Augustyna istotną pedagogią, by spotkać się z Chrystusową prawdą. Kiedy mówi, uwierz, abyś zrozumiał, zrozum, abyś głębiej wierzył, to tak jakby opowiadał o swoim doświadczeniu życiowym. Wiem, że Augustyn miał bardzo długą drogę dochodzenia do wiary i przyjął chrzest, mając lat ponad 30. Rozum i wiara w obliczu Bożego objawienia nie są sobie obce lub przeciwstawne, lecz są nawzajem warunkami, aby zrozumieć sens, aby pojąć jego autentyczne orędzie, zbliżając się do progu tajemnicy.
A potem kolejny wielki autor chrześcijański, Anselm z Canterbury, żyjący w XI wieku, autor słynnego powiedzenia, że wiara katolicka poszukuje prawdy. Fides quaerens intellectum. Wiara domaga się, by być wiarą. Domaga się nieustannego zgłębiania przez rozum. Bynajmniej rozumu się nie boi. Przeciwnie, chce, aby właśnie rozum rozświetlał to, co na tyle jest, oczywiście jest możliwe, to, w co się wierzy. By w ten sposób także, to już jest w tym momencie troszkę mój komentarz, by mogły się spełnić te słowa, które już święty Piotr kierował do chrześcijan w Azji Mniejszej, dzisiejszej Turcji. Starajcie się uzasadnić nadzieję, która w was jest, na przekór trudnościom i prześladowaniom. Starajcie się to zrozumieć. Starajcie się usprawiedliwić wobec siebie i innych. To jest konieczne. I dalej papież Benedykt XVI przywołuje słynne stwierdzenie Soboru Watykańskiego I z 1870 roku, gdzie w konstytucji dogmatycznej Dei Filius, Boży Syn, czytamy, że człowiek może, patrząc na dzieło stworzenia, dojść swoim wysiłkiem poszukiwania do stwierdzenia, że Bóg jest, do stwierdzenia istnienia Boga, a z kolei Bóg pogłębia tę prawdę o sobie najpełniej wtedy, kiedy objawia siebie w Jezusie Chrystusie. I na koniec Benedykt XVI odwołuje się do Jana Pawła II, do cytowanej już przeze mnie encykliki Fides et Ratio, gdzie pisze: rozum nie musi zaprzeczać samemu sobie ani się upokorzyć, by przyjąć treść wiary. Bardzo ciekawe stwierdzenie Jana Pawła II cytowane tutaj przez Benedykta. Wiara nie jest upokorzeniem ludzkiego rozumu. Przeciwnie. Człowiek dochodzi do wiary na mocy świadomego, dobrowolnego wyboru, ponieważ wiara dla niego jawi się jako coś bardzo sensowne, jako coś bardzo ważne, jako coś, co mu tłumaczy to wielkie pytanie, jakim każdy z nas jest dla siebie samego.
Na to pełną odpowiedź może znaleźć w Jezusie Chrystusie. To żadne upokorzenie dla rozumu, przyjęcie wiary. Można by powiedzieć, to jakaś konsekwencja rozumu, który nie waha się iść aż po krańce swej możliwości, by przyjąć Boże objawienie.